Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Mateusza. Matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddając mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój ojciec je przygotował. Gdy 10 pozostałych to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu.
Każdy z nas nosi w sobie różne potrzeby i pragnienia. To jest bardzo ludzkie. Z biegiem lat one się zmieniają na podstawie naszych doświadczeń, zdobytej wiedzy, przeżytych sukcesów i porażek. Można by powiedzieć, że nic, co ludzkie, nie jest obce Jezusowi. On rzeczywiście wziął na siebie całe bogactwo i ubóstwo naszej ludzkiej natury. Stąd ze spokojem pyta każdego z nas, czego pragniesz? Co chciałbyś, aby się zmieniło w twoim życiu? Jakich studiów pragniesz dla siebie? Jakich relacji? Jak sobie wyobrażasz dalsze lata w twoim małżeństwie, w twojej rodzinie? Jezus chce posłuchać tego, czym żyjesz na co dzień i za czym tęskni twoje serce. Jednocześnie nie pozostaje On na poziomie wysłuchania, lecz zaprasza ciebie z tym pragnieniem do pogłębienia, do dalszej drogi, do ukierunkowania w stronę miłości.
On sam pokazuje apostołom, że pragnienie władzy musi być rozumiane jako służba z miłości na wzór Jezusa. On sam jest tym, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie w darze dla wszystkich. Przyjdź zatem ze swoim pragnieniem do Jezusa, On cię przyjmie i pokieruje. Zaufaj Mu, a nie zawiedziesz się nigdy.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.